Odpowiem na to pytanie ze względu na fakt, że Matusz, zresztą on czeka na decyzję, zresztą te decyzje mają być podjęte w najbliższym czasie. One będą na pewno ogłoszone Państwu.
Proszę, Karol Gubielski.
Karol Gubielski, Śląsk. Panie trenerze, ja chciałem zapytać o tego debiutanta 15-letniego Karola Borysa. Dostał kwadrans, jak pan go ocenia, jak on wygląda państwa zdaniem dzisiaj?
No to jest dla niego dzisiaj bardzo wyjątkowy dzień i bardzo ważny dzień. Szkoda, że wchodził w momencie, kiedy przegrywaliśmy i schodził z boiska przy takim wyniku. Kilka dobrych momentów, kilka dobrych chwil, kiedy utrzymywał się przy piłce, kiedy wygrywał przebitki, ale też dzisiaj Karol zobaczył, na czym polega piłka seniorska. Natomiast znając jego podejście, jego nastawienie do tego zawodu, który będzie wykonywał, myślę, że z każdym meczem czy będzie nabierał takiego doświadczenia i oby tylko to wyszło mu na dobre, bo to jest niesamowity chłopiec, bardzo otwarty, bardzo serdeczny. Mało takich w takim wieku piłkarzy.
Chciałem też zapytać o stan zdrowia Patryka Janasika, bo ten Janasik tak w swoim stylu, coś dobrze, ale później wstrzymuje go uraz. Na ile to jest poważne, to jego zejście na początku drugiej połowy.
No, to było niepokojące dla nas ze względu na to, że bardzo silnie go zabolała głowa i no, woleliśmy nie ryzykować, bo mogło to by się różnie skończyć.
Chciałem też zapytać taką ogólną ocenę tej rundy, to podsumowanie, bo pan tutaj szukał takiego odpowiedniego słowa, ja znalazłem takie słowo wstyd, tak w odniesieniu do występów, szczególnie przed własną publicznością. Spodziewał się pan, że w tym Śląsku może być aż tak trudno, że będzie pan kończył tę rundę bez ani jednego zwycięstwa przed własną publicznością?
To boli. To boli. My sobie postawiliśmy dzisiaj za cel, żeby faktycznie przed swoją publicznością w ostatnim meczu pożegnać ten sezon zwycięstwem. Nie udało nam się i z tym niestety do najbliższego meczu będziemy musieli żyć.
Panie trenerze, przepraszam za spóźnienie, ale rozmawialiśmy z Robertem Pichem. Panie trenerze, Robert Pich zapytany o to, w czym tkwił problem Śląska, odpowiedział w dwójnasób. Po pierwsze powiedział, że problem tkwił w zmieniających się koncepcjach w trakcie sezonu, były dwie odrębne, a drugi to, że problemem Śląska było to, że klub chciał w ciągu jednego sezonu i postawić na młodzież i walczyć o jak najwyższe cele. I teraz jak pan z perspektywy tych kilku miesięcy spędzonych we Wrocławiu widzi ten plan naprawy Śląska na kolejny sezon? Bo to wydaje się kluczowe pytanie dzisiaj, kiedy po pierwsze no, Śląsk, jak było powiedziane, no nie wygrał w tej rundzie przed własną publicznością. Po drugie, kiedy ta publiczność, no można powiedzieć, że no w pewnym sensie odwróciła się też trochę od Śląska. Dwa, to było dwa, a trzy, Gdzie klub dobrze pracuje z młodzieżą, ma zaplecze, no ale czy ma pomysł, jak pogodzić to tak, żeby te wyniki były i tutaj jak pan widzi tę swoją rolę i tę przyszłość?
No na pewno z tym to się w 100% zgadzam, ponieważ zespół był budowany pod ustawienie 3-4-3. My chcieliśmy od momentu, kiedy ja przyszedłem do klubu, zmienić to ustawienie, ponieważ bardziej chcieliśmy otworzyć się na ofensywę, bardziej chcieliśmy większą ilością zawodników atakować i taki był plan mój na ten zespół, na tę drużynę. Z perspektywy czasu okazało się, że tych sił ofensywnych zbyt dużo nie mieliśmy, albo jeżeli były, to miały ogromne wahania formy w zależności od meczu, w zależności od sytuacji, kiedy dani zawodnik, na których zawodników się stawiało. Dzisiaj strzeliśmy w jednym meczu najwięcej bramek od momentu, kiedy zostałem tutaj trenerem, ale to i tak za mało, żeby wygrać spotkanie. Na przyszłość na pewno trzeba określić priorytety pod kątem filozofii grania i pod ten styl, pod ten zespół, budowania zespół, ale nie tylko pod jeden styl, bo przecież można w czasie meczu, w czasie rundy też zmieniać ustawienie w zależności też od gry przeciwnika, czy od koncepcji na dane spotkanie. Bardziej elastyczni powinni być zawodnicy, którzy mogliby tę rolę spełniać. Tak jest moje zdanie.
No to teraz na ile już jest baza pod te nowe pańskie pomysły, a na ile potrzebuje pan ludzi, by to zrealizować?
Jutro bądź pojutrze będzie spotkanie na ten temat z ludźmi zarządzającymi i dopiero po tym spotkaniu będę mógł powiedzieć więcej konkretów.
Czy mamy jeszcze pytania do trenera? Proszę, Dariusz.
Dzień dobry, panie trenerze, Dariusz Nowakowski, Wrocławskie Fakty. Dziękuję za ten sezon przede wszystkim. Chciałem zapytać o Adriana Łyszczarza. Tak zastanawiałem się przed tym dzisiejszym meczem, czy może nie dostanie szansy w pierwszej jedenastce, ale no dość późno uważam go zobaczyliśmy. I tak sobie myślałem, że w sumie od takich meczów jak ten dzisiejszy powinniśmy jednak oczekiwać, mimo pańskich zapewnień, że Śląsk wyjdzie najsilniejszym składem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj, jeżeli mamy zacząć budować coś na przyszłość, to chyba takich piłkarzy w takich meczach jak ten dzisiejszy powinno się wprowadzać. Chciałem pana zapytać, dlaczego tylko 17 minut? Tak z mojej perspektywy to wynika. I z drugiej strony pogratulować, bo Denisa Jastrzembskiego potrafi pan wprowadzić do tego zespołu. Myślę, że we Wrocławiu będziemy mieli jeszcze z niego dużo pożytku. Pytanie, co miał Jastrzębski, czego nie miał Łyszczarz, bo dzisiaj jak spojrzelibyśmy na tą średnią wieku, mimo że był to mecz o frytki przysłowiowe, to ta średnia wieku była po prostu wysoka i mnie to po prostu martwi. Dziękuję serdecznie.
Adrian Łyszczarz to nie jest boczny pomocnik, po pierwsze. To jest dziesiątka. Na dziesiątce dzisiaj grał Patryk Olsen i uważam, że to była odpowiednia osoba na tę pozycję, dlatego wyszedł Patryk Olsen. Patryk Olsen jest zawodnikiem, który daje bardzo dużo tej drużynie pod kątem jakości, zresztą wszyscy się zachwycamy jego grą i wiemy, co potrafi. Natomiast jeżeli miałby grać w miejsce Patryka Olsena Adrian Łyszczarz, to znaczy, że wystawiłbym zespół, który, czy wystawiłbym zawodnika na tę pozycję nie najmocniejszego. W mojej filozofii zawsze będę wystawiał tych zawodników, którzy według mojej oceny są na daną chwilę, czy po danym mikrocyklu najmocniejsi, najsilniejsi, dlatego taka decyzja.
Nie widzę więcej pytań. Dziękuję trenerowi, dziękuję Państwu za tę konferencję, za cały sezon. Do zobaczenia w przyszłych rozgrywkach. Zaczynamy w połowie lipca. Do zobaczenia.
Dziękuję.